Siema, tutaj Teuz. Przed nami następny, co dwutygodniowy gigantyczny patch. Tym razem spore zmiany zajdą w matchmakingu. Od piętnastego października wprowadzony zostanie tryb rankingowy. Póki co w eksperymentalnej formie, otwarte w przedziałach czasowych. Postaram się wytłumaczyć dokładnie działanie rankingu w jutrzejszym kruku. Tymczasem kontynuujemy z patch notesami. Jak zawsze lista zmian jest przeogromna, dlatego postaram się zamieścić najważniejsze zmiany na przedmiotach i bohaterach. Zaczynając od zmian systemowych, wprowadzono trzeci rodzaj rzucania skilla – Quick Cast. Polega on na uruchomieniu skilla poprzez wciśnięcie klawisza, po czym puszczenie klawisza spowoduje rzucenie wycelowanej umiejętności. Dokładna różnica między Instant Castem, Quick Castem i Confirm Castem prezentuje Valve na swoim forum. Oprócz tego dodano buffer klawiszy, co oznacza, że wciśnięcie dwóch skilli jednego po drugim pozwoli postaci rzucić najpierw pierwszego skilla, potem automatycznie drugiego, jak tylko będzie taka możliwość. Kolejny klip dzięki Valve. Buildy teraz posiadają kod identyfikacyjny, który ułatwia dzielenie się buildami ze społecznością. Wystarczy skopiować kod i przekazać go dalej. Dodano nowe funkcje do prywatnych lobby, takie jak wymiana graczy oraz funkcja dublowania herosów, czyli obie drużyny mogą powtarzać herosów przeciwnika. Niektórzy herosi od teraz będą priorytetyzowani do grania na duoliniach. Póki co dotyczy to Ivy oraz Dynamo. Pierwsze trzy minuty gry nie pozwalają na pauzowanie gry. Yamato otrzymała nowy głos.
遅かれ早かれ気づくことになるさ。
Stąpacze teraz pokazują zasięg swojego ogłuszającego ataku. Mieliście problem ze strzelaniem do szturmowców na liniach? Poprawiono ten bug. Tak samo jak cały szereg kolejnych bugów, których już tutaj nie będę przytaczał. Dodano wiele nowych dźwięków, aktywacji przedmiotów, jak i aktywacji wszelkich efektów, takich jak unikanie kul czy odbijanie ich za pomocą metalowej skóry. Poprawiono wizualnie niektórych umiejętności, jak na przykład kałużowy cios Viscusa czy pułapki unieruchamiające Talona. Mo i Krill oraz Ivy dostali nową animację ciężkiego ataku wręcz. Na koniec parę zmian wizualnych na mapie. Zmiany gameplayu prezentują się następująco. Szturmowcy mają zmniejszony zasięg, kiedy atakują strażników, co powoduje, że podchodzą bliżej. Sami gracze muszą atakować strażników z bliższej odległości. Białe pasy mogą pomóc wskazać, gdzie stanąć. Strażnicy są teraz trudniejsi do zabicia. Szturmowcy zadają mniej obrażeń z początku gry, siedemdziesiąt procent, i powoli z każdą minutą zadają coraz większe obrażenia, co dziesięć procent, aż do dziesiątej minuty. Zwiększono też strażnikom ich krzepę, przez co biją bohaterów o dwadzieścia procent mocniej. Pozmieniano wszystkie spawny neutralnych obozów, jak i skrzynek i posążków na mapie. Na ekranie nowe czasy. Złote posążki otrzymały trzecie ulepszenie, pojawiające się w dwudziestej piątej minucie gry. Midboss teraz się pasywnie regeneruje i z każdym kolejnym zabiciem daje silniejsze wzmocnienie, maksymalnie trzy razy. Wprowadzono zmiany w urnie. Kurier niosący urnę jest teraz widoczny na mapie, a uderzenie ciężkim atakiem wręcz kuriera spowoduje upuszczenie urny. Wszyscy gracze drużyny, która dostarczyła urnę, dostaną teraz losowy buff złotego posążka. Sama urna pojawia się troszkę wcześniej i jest piętnaście procent więcej warta.
Przeskalowano zdobywane dusze za comeback, czyli mechanika, która pozwala zdobyć więcej dusz, kiedy pokonujemy przeciwnika posiadającego więcej pieniędzy. Tarcze teraz nie zostają wyczerpane, jeśli bije nas niezależna jednostka, takie jak creepy w dżungli czy boss. Natomiast turety Maginis nadal zjadają nam tarcze. Wszyscy herosi dostali buffa do prędkości poruszania się zero przecinek trzy metra na sekundę. Wysysanie życia stakuje się teraz malejąco. Teleporty dostały aktualizację lokacji oraz po teleportacji nakładają na pięć sekund buffa do prędkości poruszania się. Zaszedł szereg zmian na mapie, jak na przykład dodano kładkę w fontannie, która ułatwia wspinaczkę, koło stąpaczy dodano mostek, poszerzono też korytarze wokół środkowego budynku. Ponownie też zmieniono te oto linki. Lista zmian na przedmiotach jest jeszcze raz bardzo długa. Z ciekawszych zmian zwiększono czas spoczynku szarży osiłka o pięćdziesiąt procent aż do szesnastu sekund. Spirytualny rozlew nie daje już dwadzieścia procent szybkości ataku, za to daje aż trzydzieści pięć procent, jeśli zostanie naładowany. Wytrwała szybkość ma zmniejszoną szybkość ruchu do jeden przecinek jeden metra na sekundę. O tę różnicę wszyscy bohaterowie zyskali pasywnie prędkość poruszania się. Czas spoczynku obalenia obniżono z czterdziestu ośmiu sekund do czterdziestu. Wzbierające wystawienie zostało znerfione w trzech miejscach. Zmniejszono stopień redukcji odporności spirytualnej pasywnej za każdy stack oraz czas działania. Czas spoczynku odświeżacza zwiększono z dwustu dwunastu sekund do dwustu trzydziestu. Tak jak z przedmiotami, lista zmian bohaterów jest długa i obszerna. Wybrane zmiany dotyczą między innymi Bebopa, który dostał potężnego nerfa na buildzie bomby. Bomba samoprzylepna teraz dostaje aż cztery procent zwiększonych obrażeń za każdy stack. Sam Bebop traci dwa staki, czyli osiem procent, przy każdej śmierci. Co najważniejsze, maksymalna ilość staków, jaką może posiadać Bebop, wynosi teraz piętnaście, czyli dodatkowe sześćdziesiąt procent obrażeń od bomby. Zasięg hooka został za to zwiększony o pięć metrów, ten sam hook teraz może trafić creepy i automatycznie je zabija. Jego ultimate działa teraz dwie sekundy dłużej, ale długość nie skaluje się ze Spirit. Great Alon dostał ciekawą zmianę. Jego prędkość ataku nie będzie teraz skalować się ze Spirit. Natomiast zamiast tego bazowe obrażenia od pocisku otrzymały skalowanie zero jeden za każdy punkt w Spirit. Haste ma zmienioną fiksację. Teraz maksymalna ilość staków wynosi czterdzieści, ale obrażenia z trzeciego ulepszenia są zmniejszone z zero przecinek dwa do zero przecinek piętnaście. A przede wszystkim mocno zmieniono działanie Ultimate. Taniec nabojów nie daje dodatkowej szybkości ataku, pasywnie trafia teraz dwie osoby, nie daje dwadzieścia pięć procent szansy na unik. Trzecie ulepszenie zaś daje czterdzieści procent szansy na unik i dodatkową prędkość poruszania się dwa metry. Działka Maginis dostaje całą długą listę różnych poprawek. Mirage dostał solidnego buffa na podróżniku. Przede wszystkim teraz kamera pokazuje miejsce teleportacji podczas rzucania umiejętności. Oprócz tego podróżnik dostał wzmocnione ulepszenia. dwa metry prędkości są teraz na poziomie pierwszym, zredukowany czas spoczynku teraz wynosi trzydzieści zamiast dwudziestu sekund. Na trzecim poziomie dodatkowa prędkość ataku wynosi trzydzieści procent zamiast dwudziestu procent. Paradoks ma osłabionego ulta na pierwszym poziomie. Paradoksalna zmiana, czas spoczynku wynosi sześćdziesiąt pięć sekund zamiast czterdziestu ośmiu sekund, a zasięg zmniejszony o pięć metrów do dwudziestu pięciu.
Na pierwszym ulepszeniu czas spoczynku zmniejsza się o piętnaście sekund, zaś na trzecim poziomie zasięg zwiększa się o dwadzieścia metrów. Vindicta dostała z powrotem swój zasięg broni, a nawet więcej. Obrażenia z broni znikają dopiero po sześćdziesięciu czterech metrach, które normalnie znikają po pięćdziesięciu ośmiu. Natomiast dalej jest tylko nerf. Zmniejszono wzrost życia za levele, lot nie skaluje się już ze Spirit, zaś dodatkowa prędkość poruszania się aplikuje się w locie tylko w pi-, z pięćdziesięcioprocentową skutecznością. Samo strzelanie podczas lotu spowalnia Vindiktę, tak jak strzelanie z ziemi. Czas trwania kołka zmniejszono z dwóch sekund do jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Bonusowe dusze z zamachu dodają się teraz do puli dusz niezabezpieczonych. Viscous we wczesnej fazie gry będzie zadawał mniejsze obrażenia z rozbryzgu, ponieważ zmniejszono bazowy damage ze stu do dziewięćdziesięciu, zaś drugie ulepszenie dodaje sześćdziesiąt zamiast siedemdziesięciu obrażeń. Natomiast skalowanie ze Spirit zwiększono z jeden przecinek pięć do jeden przecinek dziewięć. Na koniec zmiany na Yamato, ta straciła odporność na naboje oraz spirytualizm podczas trwania swojego ultimate. Sam czas trwania został też znerfiony z czterech i pół do czterech sekund. Jak zawsze zmian jest więcej i można je znaleźć na forum, te moim zdaniem najciekawsze za nami i tyle z tego dużego patcha. Jak zwykle kolejne wydanie Kruka Pocztowego przed nami, więc zapraszam do śledzenia tego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco. Do usłyszenia.